Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zrobimy sobie dziś czytanie, co lub kto zmierza w Twoją stronę. Trzy grupy do wyboru. Grupa pierwsza, grupa druga i grupa trzecia. Także zaczynamy. Witam grupę pierwszą na czytaniu Kto lub co zmierza w Twoim kierunku. Zobaczymy, jaka się tutaj sytuacja pojawi, jaka energia, co do Was przyjdzie, co nowego się pojawi. Czy to będzie jakaś osoba, czy to będzie jakaś sytuacja, na którą czekacie, czy po prostu jakakolwiek inna energia, którą macie na chwilę obecną usłyszeć. Oczywiście, jeśli z Wami nie rezonuje, zobaczcie sobie wtedy, zajrzyjcie do innych grup. Może komuś po prostu zarezonują tutaj dwie talie i także to jest, kochani, do własnego, do wa- waszego własnego wyboru, którą talię możecie też wszystkie obejrzeć, także e, co Wam tu intuicja podpowiada, to kochani, tak sobie po prostu zobaczcie. Dobrze, grupa pierwsza. Co lub kto do Was zmierza? Czwórka monet, kochankowie, koło fortuny i szóstka monet. Yy, kochani, wrażenie mam takie, że chodzi tutaj o to, że jakaś relacja, mam wrażenie, że tutaj będzie zacieśnienie jakiejś relacji. Dla niektórych może, może chodzić o, o każdą relację, którą akurat macie tutaj na myśli. Może to być relacja romantyczna, może to chodzić o pracę, o kogoś z pracy, może chodzić tutaj o, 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 o przyjaciół, chociaż bardziej widzę to jako relację. I wydaje mi się, że ta relacja, przechodzą jakieś zmiany, które powodują to, że wasza relacja bardziej robi się stabilna, że tutaj mm, no bardziej się <laughs> więzy za, zacieśnią. Tak ja to tutaj widzę, także do Was Tutaj chyba to przychodzi, takie większe poczucie stabilizacji. Może z kimś tutaj, czy kogoś poznaliście, czy z kimś jesteście, i więź między Wami jest i tutaj przychodzą nagłe jakieś zmiany i relacja przechodzi na wyższy poziom. Tu się coś stabilizuje. Może po prostu ktoś przychodzi i mówi Wam wprost, że y, chciałby, żeby, nie wiem, z relacji jakiejś luźnej powstał bardziej, żeby to był już związek taki bardziej bliższy. To, mo-, to, to, to mogą być różne sytuacje, różne, w, w, w różnych sytuacjach się znajdujecie. Te relacje w dzisiejszych czasach też są, kochani, jak sami wiecie, przeróżne. Także każdy tutaj z Was ma, co in-, ma coś innego, ale ja mam wrażenie, że tutaj coś przychodzi, że coś się nagle zmieni, może i nie nagle, ale no coś się zmienia i to Wam daje też los i pokazuje to, że Wasza relacja przechodzi na wyższy poziom. Ja mam wrażenie, że tutaj albo ktoś, może być też tak, że ktoś Was po prostu przeprasza, albo ktoś przychodzi tutaj z otwartą dłonią i coś Wam tutaj też może proponować. I mam wrażenie, że to będzie właśnie pro-, propozycja y, stabilizacji, takiego wprowadzenia w tą relację równowagi, że ta osoba może, ona teraz zacznie bardziej wykazywać się i będzie chciała więcej Wam z siebie dać. Może bardziej zacznie się pokazywać jako osoba taka pomocna, jako osoba, która no, chce Wam tutaj coś zapewnić. Ja właśnie, tak jak już nie wiem, czy, czy wiecie, może i wiecie, jeżeli oglądacie tutaj moje filmy, że bardzo lubię w, <laughs> w układach, jeżeli chodzi o, o związki, kartę szóstki monet, bo ona mi mówi o takiej równowadze, że jesteście na równym poziomie w tej relacji, że nie ma, że tu jedna osoba bardziej, a ja mniej, że tutaj przychodzi zmiana właśnie i oboje chcecie tego samego, że oboje chcecie tej równowagi, że tyle, ile jedno dało, tyle będzie chciało dać drugie. Także jak najbardziej e, bardzo fajna energia, bardzo lubię tą kartę, jeżeli ona właśnie, bo ona mi pokazuje o takim, o takiej dojrzałej relacji, nie, że jedna osoba, jedna jest dawcą, druga jest biorcą, tylko to po-, pokazuje mi o tym, że ta relacja jest równa, że jesteśmy sobie równi i może być tak właśnie, że przychodzi do Was ta osoba, albo nawet może i Wy do niej, chociaż wydaje mi się, że to, to, tu chodzi o to, że ktoś tutaj Wam coś proponuje, że tą stabilizację, tą równowagę i dzięki temu też mam wrażenie, że osiągacie takie e, poczucie bezpieczeństwa i chcecie też tą chwilę zatrzymać, ale to pokazuje mi się w takiej formie, że to jest takie, że Wy tutaj jesteście tacy, że stoicie obiema nogami na ziemi, że nie latacie <laughs> gdzieś, że to nie jest takie emocjonalne i chodzi tu o jakieś emocje i emocje i unoszenie się gdzieś tam nad ziemią. No może i też, ale chodzi mi o bardziej taką stabilność, takie, takie naprawdę coś namacalne, że ja coś daję, ja Ci pomagam, Ty mi odwdzięczasz się w inny sposób i może być też tak, że właśnie gdzieś tutaj, dla niektórych z Was oczywiście, nie wszystkich, że tutaj ta relacja była bardziej na poziomie może tylko gdzieś tam cielesnym, ale tutaj się coś umacnia, coś tutaj się zmienia, albo ktoś się zmienia, albo po prostu sytuacja życiowa się kogoś zmienia i dochodzi do tego, że relacja przechodzi na wyższy poziom. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Jeśli z Wami nie rezonuje, zobaczcie sobie, kochani, inne grupy również. Dziękuję. Witam Was, kochani. Zapraszam grupę drugą na czytanie Kto lub co zmierza w Twoim kierunku. Zobaczymy, co się tutaj pojawi. Może się po, po, pojawi jakaś osoba, która do Was gdzieś tutaj e, zawita w Wasze energię, albo też może się pokazać po prostu jakaś sytuacja, która do Was tutaj zmierza. Lub po prostu ma to być jakąś e, informacją dla Was. Kochani, jeśli tutaj wybraliście tą grupę i ona z Wami rezonować nie będzie, możecie oczywiście zajrzeć sobie do innych grup, jeśli macie ochotę. Może w innych grupach się odnajdziecie. Także jeśli nie w tej, to w innej. Albo nawet niektórzy z Was mogą się tutaj znaleźć też, gdzieś tam odnaleźć w, w kilku czytaniach. Także nie ma problemu, kochani. Jak Wam tutaj intuicja podpowiada. Dobrze. Kto lub co zmierza do grupy drugiej? Szóstka buław, trójka kielichów, rycerz kielichów i dziewiątka mieczy.
Wiecie co? <laughs> Wydaje mi się, że chodzi o to tutaj, <clears throat> że gdzieś tutaj na Waszym horyzoncie pojawia się jakiś osobnik lub osobniczka i no, może być tak, że wywołuje w Was ta osoba <laughs> jakieś emocje, że no to jest osoba, która przychodzi tutaj z tym kielichem, ten rycerz. On tutaj przychodzi z jakąś propozycją, z jakimś uczuciem, tylko on nie do końca jest taki w tych emocjach jeszcze ustabilizowany, to jest taki początek, to jest świeża energia, on jest jeszcze e, czasami młody i niedoświadczony i tutaj trochę Wam to sen z oczu spędza, że tak powiem, bo mam wrażenie, że bardzo Wam się podoba ta osoba. Karta szóstki buław, no to jest karta takiego, takiej osoby, która dobrze się czuje, to jest taka y, sama ze sobą, to jest taka osoba, która się podoba, która gdzieś y, jest, stoi na jakimś piedestale i mam wrażenie, że tutaj gdzieś taki osobnik wkracza do Waszego życia i wkracza do Waszego może grona przyjaciół, do, do Waszego towarzystwa. Gdzieś tutaj ja widzę, że tutaj coś zmierza ym, ku, ku Waszej tak jakby grupie znajomych. Może ta osoba tutaj się pojawiła gdzieś w towarzystwie, jak byliście, lub się pojawi, bo to dopiero jednak przyjdzie. I jeżeli będziecie gdzieś, gdzieś w towarzystwie, to mam wrażenie, że tutaj taka osoba gdzieś się pojawia, tylko że wiecie co? Ta osoba może wam, wam, wam się bardzo podobać, albo wy tej, tej osobie, ale no widzę tutaj takie yy, też przesadne trochę takie zauroczenie to może być tą osobą i takie, tak jak mówiłam, yy, wychwalanie jej za bardzo, takie, takie widzenie takie w tej osobie naprawdę takie wow, że no może to być po prostu bardzo atrakcyjna osoba, jeżeli chodzi o, o, o wygląd i, i tutaj ktoś taki się pojawia, tylko że mam wrażenie, że tutaj jest więcej osób i ta osoba, która gdzieś tutaj się do Was pojawia i może Wam się bardzo podoba, gdzieś może przy tej osobie są jeszcze inne osoby i gdzieś daje Wam to do myślenia, że ta osoba mo- może przychodzi, może z jakimś, jakąś propozycją, z jakąś tutaj um, ochotą, nie wiem, może Was gdzieś zaproszenia, ale Wy, mam wrażenie, że widzieliście tą osobę może gdzieś tutaj właśnie w jakimś towarzystwie, gdzie ta osoba też interesuje się innymi osobami i coś Wam tutaj, że tak powiem, w głowie jakiś alarm macie, że ja tutaj muszę uważać, ta osoba się podoba, albo ja też bardzo jej się podobam i z czymś tutaj ona do mnie przychodzi, ale tych osób jest więcej i Może po prostu nie czujesz się tutaj w tym, że, że ta osoba tylko jest dla Ciebie, że może nie możesz ufać do, do, do końca tej osoby, osobie, że ona się podoba też innym osobom, innym kobietom i no może to być trochę takie <laughs> dla Ciebie ta, taka sytuacja niepewna, że nie czujesz się, że ta osoba, że po prostu przychodzi taki strach, że ta osoba może być tak, że ona nie jest tylko dla mnie, że on tak wygląda super, czy tam ona, że to jest no takie ciacho, że tak powiem, że to mnie trochę zbija z tropu, że przy tej osobie jest wiele innych może osób i ona się podoba, jest w centrum zainteresowania i no nie wiesz, czy, czy to tak naprawdę jest dla Ciebie, bo to przysparza Tobie stresu. To nie jest, <coughs> przepraszam, yy, łatwe. Podoba się ta osoba, ale no podobanie się i jeżeli widzimy, że ktoś yy, wokół kogoś się kręcą inne, powiedzmy fajny, przystojny facet, gdzieś gdzieś świeci tutaj na tej scenie, ale przy nim jest tutaj cała masa kobiet się kręci i no fajnie, że on do mnie tutaj przychodzi, że może coś mi proponuje, i, ale to mi nie daje spokoju. Wy nie będziecie wolni od stresu, że tak powiem, że to będzie niby fajne, lekkie, ale wy macie z tyłu głowy, że, że może to nie dla mnie, że <laughs> tutaj ten rycerz, że on nie do końca ma sprecyzowane tutaj te, ten kielich, komu tutaj go wręczy. I może raz wręczy jednej osobie, raz drugiej, a raz trzeciej. Także tak to może być, że także kochani, jeżeli gdzieś tutaj się wybieracie, jakieś towarzystwo, no ktoś tutaj się jak najbardziej na horyzoncie pojawia, ktoś bardzo atrakcyjny, no i w związku z tym przychodzą jakieś nieprzespane noce, jakiś stres trochę, jakieś takie właśnie myślenie o tym, że ojej, czy to rzeczywiście tutaj będzie dla mnie. No dobrze, kochani. Jeżeli taką sytuację tutaj macie, napiszcie w komentarzu. Jeśli to z Wami tutaj w ogóle nie rezonuje, to kochani, spójrzcie proszę na inne grupy. Może inna grupa z Wami bardziej zarezonuje. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam teraz grupę trzecią. E, grupo trzecia, zrobimy sobie czytanie dla Was. Kto lub co zmierza w Waszym kierunku. Zobaczymy. Może jakaś tutaj osoba się pojawi, może się pojawi tutaj energia jakiejś sytuacji, czy jakiegoś problemu, czy jakiegoś, no czegokolwiek, coś, co ma tutaj zamiar pojawić się w Waszym życiu.
Kochani, jeśli to z Wami tutaj nie zarezonuje, możecie oczywiście wybrać sobie inną grupę, czy nawet obydwie, czy oby trzy, <laughs> oby trzy grupy. Także sprawdzajcie po prostu. Może akurat nie ta grupa, bo wiecie co, czasami jest tak, że coś tutaj wybierzemy, albo za dużo się zastanawiamy i to wtedy też nie przepasuje. Także nie ma problemu. Zobaczcie sobie inne. Jeżeli inne też nie pasują, także nie szukajcie się, kochani, w tych czytaniach na siłę. Tu jest Was już bardzo dużo, bardzo Was dużo tutaj ogląda te filmiki, także no na pewno nie z każdym będzie to wszystko rezonować. No dobrze, ale już patrzymy. Grupa trzecia. Kto lub co zmierza w Waszym kierunku? Umiarkowanie, siódemka mieczy, czwórka buław i dziesiątka buław. Kochani, ja tutaj widzę, może tutaj przychodzi do Was uzdrowienie jakiejś sytuacji, która nie była dla Was, że tak powiem, miła i sympatyczna. O, mogliście tutaj być oszukani, mogliście tutaj, wiecie co, no, takie mam wrażenie, że tutaj albo chodzi o stałego partnera, albo tutaj może chodzić też, yy, powiem to, może być to dla jednej osoby, ale powiem, yy, ktoś organizuje wesele i tutaj jakieś oszustwa gdzieś się wkradły i dużo macie związanych z tym stresu. <coughs> Przepraszam. Dużo widzę, że tutaj może ktoś Was po prostu nie zagrał z Wami fair i coś tu mogło być po prostu nie tak, ale przychodzi y, uzdrowienie tej sytuacji i coś tutaj dochodzi do równowagi. Dla niektórych oczywiście też z Was powiem, że może tu chodzić o, nie wiem, kupno domu, budowę domu, budo- kupno mieszkania i coś tutaj mogło nie iść po Waszej myśli, coś tutaj lub albo ktoś mógł Was po prostu jakoś oszukać, coś, gdzie było dla Was obciążeniem. Tutaj widzę sytuację, która właśnie była bardzo dla Was um, obciążająca, że było to dla Was wielkim jakimś balastem, i, ale ta sytuacja się uzdrawia. Tutaj dochodzicie do równowagi po tym. Także no, widzę, że tutaj po prostu przeżywaliście ostatnio Coś, gdzie albo ktoś, albo sytuacja była taka, w której się znajdowaliście, że no była wielkim balastem dla Was i no wydaje mi się, że to albo ta sytuacja dotyczy relacji, ktoś tutaj nie fair w stosunku do Was się po prostu zachował, albo tutaj chodzi o, o właśnie budowę domu, o, o mieszkanie, o sytuację związaną z organizacją wesela, czy jakichś innych imprez. Także no, widzę, że coś tutaj albo pójdzie nie tak i możecie zostać tutaj z czymś oszukani, albo już to tutaj się zadziało, ale ta sytuacja będzie uzdrawiająca. Wy, do, wy dojdziecie do, do uzdrowienia tej sytuacji. Tutaj przyjdzie um, jakieś ukojenie tego, co, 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 co Was tak obciążyło, co Was tutaj tak, że tak powiem, powaliło na kolanach. Coś, co było dla Was dużym balastem, ale no, y, przyjdzie to uzdrowienie i przyjdzie taka, y, przyjdzie spokój po tym, co, co, co było nie tak, czy w relacji, czy tutaj, tak jak mówię, jakieś tutaj, y, no były sytuacje, gdzieś ktoś nie zachował się w stosunku do Was, y, nie był prawdomówny, czy Was oszukał, czy Was okłamał, po prostu działał wobec Was nieszczerze, to tutaj to się uzdrawia i dochodzicie do spokoju, do, w końcu do takiego, do takiej równowagi po tym, co się tutaj wydarzyło. Kochani, jestem ciekawa, także napiszcie w komentarzach, czy tutaj jakieś macie takie sytuacje. No ale ja widzę tutaj osobę, którą sytuacja przygniata i ta osoba już nie daje sobie z tym rady i przychodzi to uzdrowienie, przychodzi to takie zaopiekowanie się, albo dostaniecie pomoc od kogoś, albo ktoś was się, wami się tutaj zajmie, ktoś tutaj wam po prostu przyjdzie z pomocą i energia się tutaj uspokaja. Także jeżeli mieliście tutaj, kochani, takie sytuacje, to wiedzcie to, że to już dochodzi do końca, że przychodzi uzdrowienie i będziecie już y, czuli się po prostu dobrze. Przychodzi do Was w końcu po tych sytuacjach spokój. Także dobrze, dobrze, kochani, to wygląda. Także e, wydaje mi się, że dobre czytanie, dobra, dobra wiadomość dla Was. Dobrze, kochani. Jeżeli tutaj się nie znajdujecie w, w tym czytaniu, zobaczcie sobie dwie inne grupy. E, jeśli tak, dajcie krót, krótki komentarz w miarę możliwości, kochani. No dobrze, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam Was do kolejnych czytań.